Przed nami, to co widać, bardzo długi weekend. To jest generalnie szerszy problem, zahaczający nawet o wakacje. Fenomen długiego weekendu. Co nas pcha w miejsca, gdzie jest już cała masa innych ludzi? Jakbyśmy nie mogli pojechać tam na przykład, ja wiem, w tygodniu albo w normalny weekend, kiedy ludzi jest mniej. Jedziemy na przykład do Zakopanego i doskonale wiemy, że nie będzie dla nas miejsca. Parkingi przepełnione, restauracje drogie oblężone, wszędzie kolejki, tłumy, dzieci się gubią, forsa paruje z portfela, czasem i sam portfel wyparuje, żeby cieszyć zawartością kogo innego. A mimo to pchamy się w ten dramat. A może też jedziemy sprawdzić, a nuż widelec nikt nie przyjechał? A kiedy się okazuje, że jednak przyjechali, to nie można wrócić, bo są takie korki i zostajemy. To trochę działa tak jak w P R L-u. Leć tam, gdzie inni, ustaw się w ogonku, na pewno rzucili coś do sklepu, a albo jest coś, co się przyda. To jest bez sensu. Człowiek jedzie i nawet się nie zastanawia, czy tego chce. Z zatłoczonych miast, fabryk, biur. Ludzie, słuchajcie, jedziemy odpoczywać do jeszcze bardziej zatłoczonych miejsc. A tam, skąd wyjechaliśmy, jest luźno w porównaniu do miejsc, gdzie przyjechaliśmy. Czy zatem nie lepiej w długi weekend zostać w domu, posiedzieć na balkonie albo w ogródku, czyli na Grillandii, a, a, albo o, pójść do pracy. Tam już jest zupełnie luźno, nikogo nie ma. Jest cisza, spokój, znakomita okazja do sennego odpoczynku. I tak trzeba robić.